Partnerem odcinka jest Wellness Hotel Borowica, Strbske Pleso, Słowacja.
W dzisiejszym odcinku.
Test popularnego zimowego połączenia z Muszyny do Popradu na Słowacji. Przejazd elektryczką do Szczyrbskiego Jeziora. Atrakcje Tatr Wysokich i pobyt w hotelu Borowica.
Kontent turystyczny. Ludzie, atrakcje, trendy, miejsca do zjedzenia i do wypoczynku. Karuzela tematów. Na podcast zaprasza Magdalena Zbylut-Wiśniewska.
Witam w kontencie turystycznym. Pociąg z Muszyny do Popradu kursuje w soboty i w niedzielę o godzinie dziesiątej i o godzinie osiemnastej. Podróż zajmuje godzinę i czterdzieści minut. Dzień dobry, czy kupimy bilety?
Dzień dobry. Tak, jak najbardziej.
Czy tylko w euro zapłacimy, czy w złotówkach też możemy?
Nie, u nas Koleje Małopolskie wysyłają przedstawiciela i u nas w złotówkach i kartą, natomiast z powrotem, jeśli Państwo by chcieli kupić w jedną stronę, to już trzeba w euro mieć, bo z tamtej strony już euro.
Czyli jedziemy do Popradu. Ile nas taka wycieczka będzie kosztowała?
Od osoby dorosłej dwadzieścia jeden pięćdziesiąt.
Poproszę trzy bilety.
Do Popradu, tak?
Tak.
I zapłacimy kartą.
sześćdziesiąt cztery pięćdziesiąt.
Dużo turystów tutaj macie?
Powiem, zależy, ale ostatnio sprzyja. Przez ostatnie weekendy, co było, to było dość dobre obłożenie. siedemdziesiąt pięćdziesiąt osób.
Dziękuję bardzo.
Pani konduktor będzie dzisiaj z nami jechała.
Tak.
<laughs> Proszę powiedzieć, czy to jest takie połączenie, które rzeczywiście cieszy się dużym, dużym powodzeniem?
Určite áno.
Podglądamy, góry widzimy po drodze.
Aj hory, aj hrady, aj mesta, <laughs> aj dediny.
Czyli to jest taka rzeczywiście ciekawa wycieczka.
Veľmi zaujímavá, áno.
Czy więcej osób młodych, czy trochę starszych się wybiera?
Sú také rôzne kategórie. Aj mladí, aj starí.
Artur Szulikowski. Ja tutaj po prostu jestem organizatorem, jednym z organizatorów tego przejazdu na Słowację, konkretnie do Popradu. Tutaj udzielam informacji ludziom, pomagam tutaj z, pani z Kolei Małopolskiej obsługującej. Po prostu udzielam informacji, co można zobaczyć, jak, o której pociągi i wszystko.
To połączenie kto konkretnie organizuje? Czy to jest wspólna inicjatywa polsko-słowacka, czy może któraś ze stron przejęła tutaj inicjatywę w większej, w większej części?
To znaczy, to znaczy w siedemdziesięciu procentach to tutaj bardziej koleje słowackie dają tabor i, i po prostu oni bardziej tu partycypują. Koleje małopolskie są tutaj operatorem na, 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 na polskim tym odcinku, jakby z Muszy na Plawiec. O.
No dobrze, i dla kogo to jest atrakcja?
Jest to atrakcja, tylko że niedopracowana troszeczkę, bo to było po prostu jako program pilotażowy na początku. Można było się przejechać na Słowację, można było na Słowacji złapać pociąg do Szczyrbskiego Plesa i jechać w góry.
A teraz po prostu jest ten pociąg, jedziemy tylko do Popradu. W Popradzie mamy tylko cztery godziny i niestety to jest za mało, żeby skoczyć w Tatry, żeby skoczyć gdzieś dalej w górki.
No, chyba że planujemy zostać na noc, z soboty na niedzielę.
A to tak. To z noclegiem jak najbardziej. Z noclegiem można jak najbardziej. Zostajemy na noc, jest, jest wtedy super, bo jedziemy sobie od razu w Tatry i, i potem wracamy. Wtedy można planować.
My wybieramy to połączenie o godzinie dziesiątej w sobotę, ale jakie mamy jeszcze możliwości? I pytam także o możliwości powrotu do Polski.
To znaczy, no o dziesiątej sobie jedziecie, jesteście tam na jedenastą czterdzieści, dwunasta trzydzieści macie od razu pociąg, znaczy od razu, no godzinkę czasu macie u góry na dworcu w Popradzie, peron drugi u góry, także stamtąd odjeżdża pociąg do Szczyrbskiego Plesa. Na Szczyrbskie Pleso wyjeżdżacie na tysiąc trzysta pięćdziesiąt metrów, już jest in, inne powietrze, inny klimat, inaczej się oddycha fajnie, górki są już na wyciągnięcie ręki, także sam przejazd tą kolejką jest, jest też bardzo fajny, bo, bo, bo się jedzie po prostu pod samymi Tatrami.
Potwierdzam, że widoki są świetne, ale nie uprzedzajmy faktów i wróćmy jeszcze do rozmowy z Arturem Królikowskim na temat połączenia Muszyna-Poprad.
Przewyższenia są, to jest raz, a, a dwa, że po drodze mijacie bardzo fajne miasteczka słowackie, czy Keżmarok, czy Stara Lubownia, zamek też będzie widoczny. No i cały czas od Starej Lubowni bodajże po prawej stronie cały czas macie Tatry. Także no jest bardzo, bardzo fajny przejazd. A jeszcze tak jak dzisiaj, jak sypie, to już jest w ogóle. Może jutro jak będziecie wracać, to będzie słoneczko albo coś, nie wiem, no z tego wam życzę, bo też jest bardzo fajnie jechać w słoneczku.
Jak długo będzie można korzystać z tych połączeń weekendowych Polska-Słowacja?
Do ostatniego weekendu, do ostatniego weekendu lutego, czyli chyba tam jest dwudziesty chyba szósty czy coś takiego.
Z Muszyny do Popradu.
A później w czerwcu już będą nowe kursy. Rozmawiamy ze Słowakami o, o tym, żeby, żeby po prostu no, było więcej kursów i zmieni-, żeby zmienili godziny, żeby było atrakcyjniej. Także zobaczymy, co będzie dograne.
No to trzymamy kciuki, bo jak sądzę, to jest rzeczywiście, rzeczywiście druga atrakcja. Widzę, że tutaj mamy dwa składy, którymi można podróżować. Mniej więcej pan ma...
No w lecie to jest za mało. W lecie to jest za mało. Ten, ten skład to jest za mało i w lecie puszczają większy skład, większy pociąg, także, także jedzie więcej ludzi, ponad seta.
Aha.
Dzisiaj jest około czterdziestu do pięćdziesięciu osób jest teraz, także, także, także w zimie jest troszeczkę mniej, ale za to jest ruchliwiej bardziej.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Wybierają się państwo dziś na Słowację.
Na Słowację, tak.
To w celach turystycznych?
Tak, turystycznych.
A w jakim składzie? Bo to widzę, że, że liczna rodzina.
Mąż i dwójka. Trzylatek i prawie dwulatka.
A jakie państwo mają plany na Słowacji?
Spontanicznie. Do, na, na, do, do Popradu. Jedziemy i tak zobaczymy.
A skąd państwo pochodzą?
Z Poznania.
Państwo przyjechali do Muszyny z Poznania i jadą do Popradu.
Tak. Tak.
Ale teraz państwo są tutaj u rodziny, czy, czy przyjechali na ferie?
Yy, nie, nie, turystycznie.
Jadę do Kieżmarku zwiedzić, zobaczyć zabytki. Jadę z Muszyny, gdzie przyjechałam na weekend specjalnie po to, żeby tym pociągiem właśnie pojechać. Pociąg jest znakomity. Na peronie można było kupić bardzo łatwo bilety za złotówki. Przyjechał o czasie, za oknem piękne widoki, czego chcieć więcej.
No właściwie to chyba wszystko mamy, bo i zima dopisuje.
No właśnie, jest śnieg, naprawdę jest pięknie.
Czy pani wcześniej testowała to połączenie?
Nie, nie testowałam. Zobaczyłam w internecie. W ogóle przyjechałam z Łodzi. Zobaczyłam to w internecie i przyjechałam tu.
Pierwszy raz się wybieracie na Słowację tym pociągiem?
Tak.
A skąd jesteście?
Ja teraz z Krakowa aktualnie.
Ja z Nowego Sącza.
A jak się dowiedziałyście o tym połączeniu i czy to był rzeczywiście taki plan, plan przygotowany wcześniej, czy może jednak spontanicznie podjęta decyzja, wyjeżdżamy?
No to moja ciocia nam to podesłała i tak z tydzień wcześniej stwierdziłyśmy, że jedziemy.
A jakie macie plany na miejscu?
Pospacerować chyba, popatrzeć, co tam się dzieje wokoło i zwiedzić okolice.
A gdzie jedziecie? Wy jedziecie do Popradu, czy wysiadacie wcześniej?
Do Popradu.
Państwo są z Muszyny.
Tak.
A, czyli państwo mieli, można powiedzieć w cudzysłowie, pod nosem.
Pod nosem, tak, ja jedziemy pierwszy raz. A pod nosem mamy tak piękne tereny jak Poprad.
No. No i dwadzieścia parę złotych to chyba nie jest dużo.
Niewielka kwota jak za ten odcinek trasy, to naprawdę.
I już jesteśmy za granicą.
Tak, tak, jesteśmy za granicą.
A państwo z rodziną? Z kim pan jedzie?
Rodziną. Żona, wnuczka i córka.
No, czyli wielopokoleniowy ten wyjazd.
Tak, tak. Jedziemy wnuczce pokazać piękne tereny na Słowacji.
Dotarliśmy do stacji Poprad Tatry, a teraz będziemy się kierować na elektryczkę, a dalej kierunek Jezioro Szczyrbskie.
Dzień dobry. Dzień dobry. Trzy bilety na e, tatrzańską elektriczkę do Szczyrbskiego Plesa.
Mamy z powrotem?
W tamtą stronę.
Tri, ano?
Mhm. Dziękuję.
Bilet na elektriczkę do Szczyrbskiego Jeziora kosztuje dwa euro od osoby. Bilety trzeba skasować w automacie. Sam przejazd jest bardzo komfortowy. Mijamy piękne widoki, między innymi Stary Smokowiec. Po około godzinie jesteśmy na miejscu, w Szczyrbskim Jeziorze.
Szczyrbskie Jezioro to nie tylko, jak można się domyślić, jezioro, ale również nazwa miejscowości Tatrzańskiego Parku Narodowego i najwyżej położonego ośrodka narciarskiego z dolną stacją kolejki na wysokości tysiąca czterystu metrów nad poziomem morza i najdłuższym sezonem narciarskim na Słowacji. Oferuje dziewięć kilometrów tras zjazdowych o niskim i średnim stopniu trudności. Tylko tutaj, w słowackich Tatrach Wysokich, można szusować po zmroku. Szczyrbskie Jezioro jest najczęściej odwiedzanym spośród ponad osiemdziesięciu górskich stawów i jezior na Słowacji. Ma powierzchnię około dwudziestu hektarów i głębokość około dwudziestu metrów. Głębszy, na pięćdziesiąt trzy metry, jest tylko Hińczowy Staw. Nad jeziorem góruje solisko. Jezioro można okrążyć. Wokół jest zbudowana ścieżka. Mijamy hotele i sanatoria.
My name is Lucia Blašková and I'm working for the region High Tatras, which is the official tourist board in uh, High Tatras, and I'm uh, executive director.
Szczyrbskie Pleso, dobrze mówię?
Yes, uh, in Polish it's Szczyrbskie Jezioro.
Tak, po polsku to jest Szczyrbskie Jezioro. Oficjalna nazwa to Szczyrbskie Pleso.
Officially it's called Szczyrbskie Pleso.
Dopisała nam fantastyczna pogoda, jest zima za oknem, fantastyczne warunki. Może niekoniecznie dla kierowców, bo patrzymy na to, jak jeżdżą <laughs> samochody, ale to są też uroki zimy. Spotykamy się tutaj na Słowacji. Przyjechaliśmy z Polski pociągiem z Muszyny do Popradu i potem przesiedliśmy się na elektryczkę. Wysokie Tatry. Co to jest za region?
Region High Tatras is like the most popular tourist destination in uh, Slovakia, not even like for Slovaks, for the locals, but also for the citizens, and it's very highly popular in uh, Poland as well, as we share the border like with the Tatra Mountains, uh, as with the mountains.
Region Wysokie Tatry jest najpopularniejszym kierunkiem turystycznym na Słowacji. Nie tylko dla lokalsów, ale i miastowych, no i Polaków. Mamy do siebie blisko. Znajdujemy się bardzo wysoko, tysiąc czterysta metrów około, prawda?
Mm-hmm. Yes, we uh, everywhere you are in uh, in uh, High Tatras, we call it, you have like the peak experiences because you are still like in a high altitude above the sea level.
Tak, wszędzie, gdzie się nie poruszysz, jest wysoko, bo rzeczywiście jesteśmy w Tatrach Wysokich. Każde miejsce znajduje się powyżej tysiąca metrów.
So everything is above one thousand meters in uh, sea level, only like Poprad is somewhere lower.
Jedynie Poprad jest niżej. Znajdujemy się na terenie Tatrzańskiego Parku Narodowego. Obok jest jezioro. No, my teraz rozmawiamy w restauracji hotelowej, hotel czterogwiazdkowy Borowica, o którym więcej będzie w naszym podcaście za moment. Spotykamy się w Tatrzańskim Parku Narodowym. To są góry, tutaj jest naprawdę przepięknie, ale to są też no, i górskie warunki, prawda? Opowiedzmy o tych walorach. Dlaczego tutaj jest tak pięknie?
I think the top attraction or the top reason why the people are coming to High Tatras is the nature.
Najważniejszym powodem, dla którego odwiedzane są Tatry Wysokie, jest natura.
So in summer it's like the nature and hiking, and like the winter is about skiing and snow and all these snow sports.
W lecie możemy wybrać się na górskie wycieczki, a w zimie na narty czy wybrać inne sporty zimowe.
So still like the Doors, everything else is like just like a additional or like uh, some more value, but uh, nature is the top.
Generalnie aktywności na zewnątrz, ale to wszystko jest tylko dodatkiem do pięknych krajobrazów. Spacerują tu niedźwiedzie czasem?
Of course, we, as we are in the national park, we do have bears.
Oczywiście jesteśmy w Parku Narodowym, więc spotykane są tu niedźwiedzie.
I won't lie uh, that we are not. But especially here in High Tatras, we don't really have like big problems with them.
Skłamałabym, jeśli powiedziałabym, że nie, ale w szczególności w Tatrach Wysokich nie mamy z nimi problemu.
There are two reasons, because one of them is like we made up, uh, made it up with the trash, because bears were looking like, like for the trash.
Są dwa powody.
So now it's like hidden in the cages.
Po pierwsze, nie mamy problemów ze śmieciami, więc niedźwiedzie nie podchodzą w poszukiwaniu jedzenia.
So the bears, they don't have like access to it. So they went back home to the forest. And then the other reason is like, uh, the bears, they need like a huge territory.
Po drugie, niedźwiedzie potrzebują ogromnych, zalesionych przestrzeni do życia,
They need like a huge forest to live in. And, uh, you know, like Tatra Mountains are mostly rocky.
a Tatry w głównej mierze są górami skalistymi.
So they're like forest down under the mountains, but the rest is mostly rocky. So, and it's also like very high in, uh, with the tourists and the people, which is, uh, disturbing them.
Poza tym po górnych partiach chodzą turyści. Jeśli już spotkać niedźwiedzia, to raczej w dolnych partiach, ale raczej niedostępnych dla turystów.
So they're like hiding in the valleys or the forests which are not accessible for the people.
Największym walorem tego miejsca, w którym się znajdujemy, jest jednak jezioro. To jest drugie co do wielkości na Słowacji jezioro, głębokość około dwudziestu metrów, jeżeli dobrze pamiętam.
Mm-hmm.
Jak można spędzać wolny czas? Bo zakładam, że nawet jestem pewna, że inaczej spędzamy czas zimą, a inaczej spędzamy czas latem.
Mm-hmm. Yes, Štrbské Pleso as a place is one of the most popular in High Tatras.
Szczyrbskie Pleso jest jednym z najpopularniejszych w Wysokich Tatrach.
There are like two ski resorts in High Tatras.
Na Słowacji są dwa główne kurorty zimowe.
It's Tatranská Lomnica, which is, which is like most, uh, popular and, uh, modern and big.
To Tatrzańska Łomnica, najpopularniejsza, nowoczesna i duża.
Uh, Štrbské Pleso is the second one.
Szczyrbskie Pleso jest na drugim miejscu, trochę mniejsze, ale bardzo atrakcyjne.
It's like a, sm-, a little bit smaller, but still very nice.
I oczywiście historia tego kurortu jest powiązana z historią jeziora, bo osadnictwo przy jeziorze było później.
And, uh, so the history of Štrbské Pleso is of course connected to the lake, because the lake was here before the people came. But, uh, so it's like kind of like a center, and even like for the people who don't ski, of course, they don't do hiking or any sport.
Nawet jeśli ludzie nie uprawiają żadnych sportów, narciarstwa czy wycieczek, to przyjeżdżają na spacer wokół jeziora.
It's a very popular place to go, like for a walk around the lake, because it's a, it's a, uh, it's got a huge, like very nice panorama, which you see.
Widok jest piękny.
You won't see it <laughs> today because it's snowing hard, but it's definitely the panorama.
Nie zobaczysz tego dzisiaj, bo zbyt mocno pada śnieg.
Is the most popular pictures are like from that place.
Najbardziej popularne widokówki są z tego właśnie miejsca.
And, uh, so, uh, for example, what which is very interesting, during the summer, you can do a boating on this lake.
A co jest ciekawe, w lecie możesz popływać łódką. Nie możesz tego zrobić na żadnym innym jeziorze w Tatrach.
You cannot do that anywhere else in, uh, Tatras. All the lakes are like very highly protected.
Wszystkie są zabezpieczone.
Even the people are trying to break the rules sometimes, but you cannot bath or swim or something in the lake, but you can boat on the Štrbské Pleso lake.
Ludzie oczywiście czasem próbują łamać zasady. Łódka tak, ale kąpać się i pływać nie wolno. O czym jeszcze możemy powiedzieć, na co możemy zwrócić uwagę, jeżeli mówimy, myślimy o największych atrakcjach regionu Tatr Wysokich?
What is also like Very comfortable and interesting.
Komfortowe i interesujące jest połączenie między dwoma kurortami nazywane przez nas Drogą Wolności.
It's like they're connected with one road. We call it like Road of Liberty, no? And you just, when you come like, uh, from the Poland uh, by car, for example, or if you come by train to Poprad and then you just travel to Tatras, you can just take this one road and like, uh, travel around.
I na przykład jak przyjeżdżasz z Polski samochodem lub pociągiem do Popradu i dalej w Tatry, możesz jechać tą drogą i dotrzeć do Starego Smokowca, a stamtąd na Hrebienok.
So from Štrbské Pleso, you can go, for example, to Starý Smokovec. And in Starý Smokovec, there is a road to Hrebienok, and this is very, very popular place because it's not only like the base or the base for the um, hiking in the summer, but it's also popular with the Tatra Ice Temple, Tatranský ľadový dom.
To jest bardzo popularne miejsce, bo jest nie tylko bazą wypadową w góry w lecie. W zimie z powodu Tatrzańskiej Lodowej Świątyni.
It's a temple made of ice.
To świątynia zbudowana z lodu, z lodowych bloków.
It's like of the ice cubes.
Jest ogromna, zbudowana z więcej niż dwustu ton lodu.
It's, uh, very huge. It's made uh, like from more than, uh, two hundred tons of ice, and every year is like a different theme.
Każdego roku jest inny motyw, a w tym roku tematem jest Zamek Królewski na Wawelu.
And you know what is the theme for this year? It's a Wawel Chapel from, uh, so this year is dedicated to Jan Paweł the Second because it's thirtieth anniversary of his visit to High Tatras.
To jest dedykowane Janowi Pawłowi drugiemu, ponieważ świętujemy trzydziestą rocznicę odwiedzin Tatr Wysokich i dlatego zbudowaliśmy Wawel.
So that's why we built the Wawel in Hrebienok.
Jeżeli się wybieramy z dziećmi, no w Polsce za chwilę rozpoczną się ferie zimowe, a co za tym idzie też wyjazdy gdzieś dalej i bliżej. Co z dziećmi można robić?
Wszystko. Uh, you know, like High Tatras as a region destination is like, uh, ready for all the age groups, because even if you are like a family with the small kids or the babies up to the uh, elderly, like the old people, there are like still options for everyone.
Jak wiesz, Wysokie Tatry są przygotowane na odwiedziny każdej grupy wiekowej. Zarówno jeśli przyjedziesz z rodziną, z małymi dziećmi, czy ze starszymi osobami, jest wiele możliwości dla wszystkich.
So for example, um, I, I can give you an idea as, as a family.
Na przykład mogę Ci podać pomysł na atrakcję dla rodziny.
So you just arrive to uh, High Tatras, you just accommodate, uh, your family in some nice place, for example, like this one, like Hotel Borovica.
Przyjeżdżasz w Wysokie Tatry, kwaterujecie się w jakimś miłym miejscu, na przykład w hotelu Borowica, i program zależy od Twoich potrzeb.
And then your program depends on what you need. If you are skiing, so you can ski in Štrbské Pleso or Tatranská Lomnica.
Jeśli jeździsz na nartach, możesz poszusować w Szczyrbskim Jeziorze albo w Tatrzańskiej Łomnicy.
Uh, you can visit this Tatra Ice Temple that I mentioned. You can sledge down from Hrebienok to Starý Smokovec.
Możesz odwiedzić lodową świątynię, o której mówiłam.
This is very popular because it's like you are sledging down from the mountains, let's say.
Możesz zjechać do Starego Smokowca.
It's like more than two kilometers, uh, long, and there is also like the night sledging, for example.
Ale wracając do Szczyrbskiego Jeziora, tutaj możesz poszusować nocą. Trasy są oświetlone, no i większość aktywności jest na świeżym powietrzu.
This sledging is also available like in the city itself. So most of these activities are outdoors. What is also very popular for the family, there is a thermal aqua park down in Poprad with thirteen, uh, thermal pools.
A co jeszcze popularnego dla rodzin? Park wodny z trzynastoma termalnymi basenami w Popradzie, gdzie atrakcji dla dzieci jest mnóstwo.
And then mm, there are like plenty, for example, for of the virtual gal- galleries, the gaming centers, you know, like, I mean, like the play centers for the kids, many, many options.
Czyli dzieci na pewno nie będą się tutaj nudziły. Jest mnóstwo propozycji spędzania wolnego czasu. Gdzie szukać informacji na temat atrakcji, na temat y, miejsc noclegowych, na temat tego, gdzie można, gdzie można zjeść?
As I introduced myself as a High Tatras Tourist Board, we have a, a website, uh, region tatry dot s k, and the same, uh, the same name is like our social media, is Region Vysoké Tatry.
Mamy broszury dla turystów, mamy też stronę internetową region tatry kropka s k i tak samo nazywają się nasze media społecznościowe Region Wysokie Tatry.
So what is new, what It's just like accurate what is happening in the region, for example, also with the events is published on our, uh, our website.
Informujemy o wszystkich atrakcjach, co dzieje się w regionie, o wydarzeniach.
We are a tourist board, so everything is there.
Rozmawiamy w hotelu Borowica w Szczyrbskim Pleso. Opowiedzmy o tym miejscu, bo to jest taki hotel na pewno w stylu górskim i na pewno jest bardzo klimatycznie.
Mm-hmm. Uh, Hotel Borovica is, uh, it doesn't have like a long history.
Hotel Borowica nie ma długiej historii, nie jest najstarszym hotelem, ale nie jest też najnowszy.
I mean, it's not an old hotel, but it's not the newest one. But this uh, hotel is uh, in a very nice environment, which is like the first thing, because you are not like really in the center of everything.
Jest jednak położony w atrakcyjnym otoczeniu i to jest pierwsza rzecz. Nie jesteś w centrum, ale jednocześnie od centrum dzieli cię zaledwie kilka kroków.
So like it's quiet outside, but you are like just a few steps from the center of the Štrbské Pleso. And, uh, what is the most unique, except this interior, which you can see is very cozy, very comfortable and everything.
A co jest najbardziej wyjątkowe w tym hotelu, poza wnętrzem, które jest bardzo przytulne i komfortowe, jest tu piękna strefa wellness i spa, którą sama wypróbujesz i ocenisz, jak tam jest fajnie.
They have a beautiful wellness and spa, which you try on your own. So then you just finish this topic about Hotel Borovica is very, very, very nice.
Czy tutaj przyjeżdżają osoby, które chcą spędzać czas aktywnie? Czy to jest raczej takie miejsce, gdzie przyjeżdżamy, żeby odpocząć i przy okazji napawać się tym pięknym widokiem na, na Tatry?
I think like Hotel Borovica is mostly like for this leisure client, for, for those people who just want to relax and have like a nice time, and they want to be like uh, very well taken care of, including, you know, like the food and everything, because, you know, you have a breakfast and all like dinners at the same place.
Myślę, że hotel Borowica jest przeznaczony bardziej dla osób, które szukają spokoju, relaksu i chcą być dobrze zaopiekowani, włączając w to jedzenie i całą resztę. W tym samym miejscu są śniadania i obiady. Hotel jest bardzo odpowiedni i dla rodzin, i dla par, ponieważ możesz zostawić swoje problemy.
So it's mostly like not maybe for those for those adventurers, but, uh, it's very suitable, for example, for these families or the couples, because you are just, you can go like live your out, uh, uh, life outside in the center, do like everything outdoors, and then you just can hide here down and, uh, have a great time with perfect services.
Możesz albo skorzystać z wielu atrakcji na zewnątrz, albo zaszyć się w przytulnym hotelu, który oferuje całą paletę usług. Zapraszamy.
Pozývame.
Odwiedź kontent turystyczny na Instagramie.
I już podsumowująco, pobyt w hotelu Borowica w Szczyrbskim Jeziorze pozwolił nam złapać oddech po tygodniu pracy. Po spacerze wokół jeziora wróciliśmy zmarznięci, ale usatysfakcjonowani wycieczką. Smaczna kolacja i relaks na basenie z jacuzzi to była sama przyjemność i pełna regeneracja. No i nie sposób nie wspomnieć o bardzo wygodnym materacu i o komforcie snu. Minibarek w pokoju oczywiście kusił przekąskami, ale na szczęście resztkami silnej woli udało się nie ulec. Tym razem. Dziękuję za uwagę. Magdalena Zbrud-Wiśniewska. Do usłyszenia.
Odwiedź kontent turystyczny na Facebooku.
Partnerem odcinka jest Wellness Hotel Borowica, Strbske Pleso, Słowacja. Podziękowania dla Regionalnej Organizacji Turystycznej Tatry Wysokie.